Cześć, z tej strony Gosia.
Nie Miłosz.
Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu u nas na kanale. Dzisiaj spędzicie dzień z nami, a my zaczynamy dzień od tego oto wykwintnego śniadanka. Zobaczcie, mamy jajeczka z majonezem, mamy kanapkę z szyneczką i warzywkami, także uważam, że jestem perfekcyjną panią domu i żoną. Co, Miłoszu?
No to jest...
Szczyt wykwintności.
Tak, szczyt wykwintności w sam poranek.
Tak, tylko w sobotę sobie tak dogadzamy, bo tylko wtedy jest na to czas. No ale wiecie, warto zjeść coś takiego zdrowego, bo jajka są bardzo zdrowe. Ja się zmuszam, bo ja nie lubię żółtek. Ale tak chociaż trochę, wiecie, jak dzielę jajko, to wykrawuję sobie te części, które mają więcej białka, mniej żółtka, a większość żółtka daję Miłoszowi.
Tak, niestety. Mam bardziej sycące. Gosia wpadła w szał gotowania. I znowu na Thermomixie leci mocno. Już tutaj cały stół zastawiony.
Tak. Robimy ciasto o nazwie Baba Jaga. Jest to takie ciasto kakaowe z jabłkami. Tak mówię, mieliśmy wczoraj wolne, dzisiaj też jest wolne, więc trochę pogotujemy, może zjemy coś lepszego. Także dzisiaj jest dzień rozpustny kulinarnie.
Tutaj była moja robota.
Tak, Miłosz kroił. A wiecie co, Miłosz to jak kroi, to zawsze się mnie pyta, ale jaką kostkę? Jaką? Duża, mała, średnia, najlepiej wymiar mu podać, no nie? Że na przykład tutaj ma 2 cm na centymetr.
Tak? I wtedy wiem, o co chodzi.
To on idealnie pokroi, tak. Będzie siedział i odmierzał. I ma zajęcie.
Super.
Tak.
Czas na kawusie?
Tak. Czas na kawusie. Dzisiaj będzie akurat z ekspresu.
Ty to jesteś wariat.
Tak, bo mamy dzisiaj ciasto.
Aha.
Widzieliście, że robiliśmy Baba Jagę. Ona już jest na stole, jeszcze jest ciepła, a ciepłe ciasto jest najlepsze. Zawsze mówiły babcie, nie jedz ciepłego ciasta, bo dostaniesz skrętu kiszek.
Tak? A ja zawsze lubiłem ciepłe ciasto. Już leży, to ja szparuję. No tak wszystko ładnie Gosia zrobiła, że aż rozlała.
Tak, miał być taki ładny, estetyczny vlog. I wiecie, ja się chyba do tego nie nadaje. Wszystko idzie nie po naszej myśli.
No ciasto.
Ale ciasto chyba się udało.
No właśnie.
Jest takie bardzo wilgotne. Ja lubię takie.
Dawaj test smaku.
No dobre jest, ja je jadłam kiedyś.
Mhm. Też mogę już spróbować?
Możesz jeść. Zmieniłam poszewki na poduszki. Już pożegnaliśmy się ze świątecznymi czerwonymi.
Teraz są seledynowe.
Tak, Miłosz znawca kolorów. I nawet pasują te seledynowe nam do tego kocyka. Takiego fioletowego i tutaj do tych naszych świeżaków. A tutaj niedługo będzie regał. Ile jeszcze? 2 tygodnie musimy czekać.
Tak, i musimy jeszcze po niego pojechać.
No, także tutaj będzie regał, to też będzie fajniej. Za nami jeszcze szafki RTV nie wybraliśmy i tutaj jest ta nowa pufa już po czyszczeniu. Bardzo łatwo, fajnie się doczyściła, więc warto było kupić ją z wystawy, więc jestem bardzo zadowolona.
Za pół ceny.
Tak. Także no, fajnie. I pasuje tutaj, bo widzicie, jest taka wymiarowo w sam raz, więc mi się podoba. Miłosz dokonuje pomiaru, bo w końcu nastał ten dzień, w którym będziemy zamawiać szafy. Pozbędziemy się tutaj tego krzesła. I tak musimy zmierzyć, bo chcę, żeby ta szafa była do tej belki, a przed tą właśnie szafą od strony pokoju będzie stał taki chyba bambusowy jakiś taboret i na nim monstera albo inna roślina.
To tu wszędzie szafa i musi być miejsce na kwiatki.
Tak, tak, to jest priorytet. Tutaj musimy zmierzyć i tu chyba będzie taka standardowa szafa 150. A tutaj po drugiej stronie widzicie jest ta właśnie komoda z Ikei, szafy też będą z Ikei. Także wszystko się powinno komponować, a te szafy będą całe lustrzane. Witam się z Wami już kolejnego dnia. Dzisiaj jest niedziela, my byliśmy w odwiedzinach u mnie w domu rodzinnym. I oczywiście tutaj już widzicie, przywiozłam ze sobą dużo roślin. I też tutaj wstawię Wam taką przebitkę, którą nagrałam telefonem, jak wyglądają moje rośliny, które jeszcze zostały w domu i moja mama się nimi opiekuje, więc teraz możecie sobie obejrzeć, jak one tam pięknie stoją, skąpane w słońcu, nic się im nie dzieje, pięknie rosną.
A little bit of paradise on earth. Gotta get there first. Can I go with you? A little bit of feelings I can't shake. They're the ones you make, and I think it'll do.
Teraz pokażę Wam, jakie rośliny ze sobą przywiozłam, no bo zaszalałam, wiecie, nie tylko wzięłam ze sobą tym razem ten koszyk pełen roślin, ale też cały karton ze mną przyjechał. Miłosz był w szoku, ile ja tego zapakowałam. No ale mówię, no już weźmiemy, no bo zamówiliśmy ten regał na rośliny, więc też będę miała gdzie je trzymać, więc już się muszę tak, wiecie, przygotowywać i aklimatyzować tutaj te rośliny. I przywiozłam też takie rośliny do odratowania i oczywiście część roślin też będę dzielić i oddawać mojej mamie, sadzonki, żeby też jej tak nie ogołocić z roślin, chociaż też jak jej tam poprzestawiałam te rośliny na różne parapety, to już było wypełnione fajnie sukulentami. Tam jest o tyle fajnie, że tam są okna od południa, czyli no tam cały czas słońce wali, a tutaj mamy okna od zachodu, więc nie wiem, czy te sukulenty będą tak ładnie rosły jak u nas w domu, ale będziemy testować. A na razie wzięłam głównie takie filodendrony, fikusy, z tego co widzę, no ale to już Wam pokazuję, co wzięłam. Tutaj jest już filodendron brandentianum, ja tutaj miałam jego sadzonkę, ale wzięłam też ten mój taki filodendron, który został w domu. Widzicie, on się nie miał tam zbyt dobrze bez mojej opieki, bo go trzeba dość często zraszać, żeby ładnie rósł i on, z tego co pamiętam, miał przędziorka, więc też go wzięłam tutaj na obserwację i od nowa go sobie wyhodujemy. Wzięłam jeszcze syngonium mojito. Zobaczcie, tutaj ono ma, w sumie został mu tylko jeden liść temu syngonium, takiego wybarwionego, reszta jest cały zielony. Postawię go tutaj w oknie, żeby się ładnie wybarwiało i jeszcze je sobie potnę prawdopodobnie niedługo, bo ono tutaj ma jeden taki łysy pęd, więc to też jest do cięcia. Wzięłam też moją różową księżniczkę, Philodendrona Pink Princess. Zobaczcie, jak on się ładnie zaczął wybarwiać u mnie w domu, bo stał na oknie właśnie nie północnym, tylko południowym, więc też fajnie tam rósł. Tutaj też go postawię w oknie i też go sobie pewnie bliżej wiosny potnę, żeby się jeszcze fajniej wybarwiał, bo zauważyłam właśnie, że na tą Pink Princess fajnie wpływa to cięcie, że ono wypuszcza właśnie później coraz fajniejsze, bardziej wybarwione liście. I go też oczywiście muszę zaszczepić dla mojej mamy, bo już było, że jej zabieram, więc też muszę zrobić sadzonki. Tutaj jeszcze wzięłam taką kalatę na odratowanie. Jej całkowicie będę wymieniać podłoże i prawdopodobnie wytnę jej te wszystkie brzydkie liście. To jest ta taka kalata, co kwitnie na pomarańczowo. Wzięłam też takiego jednego dużego fikusa, bo chciałam mieć tutaj taką jedną dużą roślinę, już żeby był jakiś taki efekt wow koło kanapy, więc wzięłam tego fikusa takiego białego i sądzę, że on będzie nam tutaj fajnie pasował do mieszkania. Też ten nasz regał będzie taki asymetryczny, więc będzie tam też miejsce na rośliny zwisające i rośliny takie wyższe, stojące, więc no może też będzie na regale, nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, bo koncepcja to się, wiecie, zmienia z dnia na dzień. Wzięłam jeszcze taką malutką Dieffenbachię, chcę o nią bardziej zadbać, żeby fajniej rosła i sądzę, jak ona będzie właśnie taka bardziej zadbana, to też będzie fajniej rosła. Tutaj mnie atakuje olbrzym Rhaphidophora.
Tetrasperma. Ją wzięłam z myślą tą, żeby zrobić sobie z niej sadzonki i też ją gdzieś tak puścić, żeby się pięła oparta o jakiś mebel albo o ścianę. Wiecie, rafidofora to jest roślina taka bardzo wdzięczna, szybko rosnąca, więc też powinno jej być tutaj u nas dobrze. Wzięłam też homelomena, tak się nazywa ta roślina chyba. Taką o, ona rośnie w formie takiego krzaczka, w takiej formie bardziej krzewiastej, więc też będzie fajnie tworzyła tutaj dżunglowy klimat. No, zaszalałam dzisiaj z roślinami. No i wzięłam tą roślinę, o którą wszyscy się tak martwili. Co z moim przepięknym sedum burrito. No wzięłam go. Nie zostawiłam go <laughs> mojej mamie. Ma inne sedum burrito, tego najpiękniejszego, największego olbrzyma wzięłam ze sobą. No przepiękny jest, tęskniłam za nim. Tak lubię na nie patrzeć i na pewno będzie miało jakieś honorowe miejsce u nas w mieszkaniu to sedum burrito. Miłosz też lubi tą roślinę. I tutaj zaraz Wam pokażę, bo też mi często piszecie w komentarzach przy tych moich filmach o sedum burrito, że to sedum burrito Wam się sypie, gdy je dotkniecie i w ogóle to moje sedum burrito też się sypie. Pełno tutaj mam jego kuleczek. No ale zobaczcie, jakie ono jest przepiękne. Tutaj już całkowicie nie widać tej osłonki, w jakiej ono jest posadzone. Wzięłam też pod niego taki stojak, w którym stało. O, widzieliście? Odpadły kuleczki, bo ciężko było je przetransportować, naprawdę. No ale jestem zadowolona, że mój burritosek z powrotem jest ze mną. Super. I tak wyglądają te roślinki od góry i zobaczcie, jak to sedum burrito po transporcie się obsypało i ono przyjechało w tym kartonie. I tutaj właśnie jest pełno tych kuleczek, które można sobie położyć na ziemi i z tego wyrosną małe burritoski. I też miało pełno suchych listków. Te suche listki, no to wiecie, to prawdopodobnie są takie kuleczki, które zostały na tej roślinie takie obłamane albo zostały przypalone słońcem. Więc to też się nic złego nie działo. No i tak to wygląda. Jak regał rośliny przyjdzie, to będziemy robić sobie aranżację. Jeszcze wiele roślin muszę tutaj przywieźć albo sobie zrobić z nich nowe roślinki z sadzonek. No ale jestem już zadowolona. Zobaczcie, tutaj już jest całkiem zielono, ale muszę zrobić miejsce, bo w tym tygodniu przyjadą do nas szafy. Też już się nie mogę doczekać, aż w końcu tutaj wszystko uporządkujemy.
To by było na tyle w dzisiejszym vlogu. No mam nadzieję, że Wam się podobało i też już widzicie, co się działo z moim sedum burrito gigantem. Już jest z nami. Miłosz też się cieszy, bo on też bardzo lubi tą roślinę. Będzie nam tutaj zdobić salon, zajmie honorowe miejsce.
Numero uno.
Tak, najpiękniejsza roślina. Jeszcze muszę przywieźć Miłoszu pnącza. Jeszcze tęsknię za moim szczawikiem tym fioletowym, bo on dodawał takiego różu.
Dobra, dobra.
No wiele roślin jeszcze przywiozę.
Nie ma miejsca na razie.
Będzie. Już niedługo będzie.
No, za 2 tygodnie.
No, dobra, to kończymy. Jeśli nasz film Wam się podobał, to oczywiście zachęcam Was do zostawienia lajka, komentarza i oczywiście do zasubskrybowania naszego kanału. Będzie nam bardzo miło, jeśli wesprzecie nas w ten sposób.
I na pandziki.pl.
Tak, i jeszcze zapraszamy Was na pandziki.pl, są tam czapki, kubki i inne gadżety z pandami.
Mamy teraz eleganckie czapki.
Tak?
Wszyscy wiedzą, gdzie kupiliśmy.
Tak, tak, chodzimy po ulicy, więc tak można nas rozpoznać.
Jak z Gucci.
To do następnego, pa!
Trzymajcie.